Ile zapłaciliśmy za naprawę aparatu i dlaczego wyszła z tego trochę afera? Nasz aparat w piątek wrócił z serwisu i musicie wiedzieć, że wysłaliśmy go do autoryzowanego serwisu Sony, żeby nie tracić na gwarancji, bo to nowy aparat. Ale z tą gwarancją wyszedł pewien problem. Najpierw porozmawiajmy o kosztach. Naprawa wyniosła aż tysiąc trzysta czternaście złotych i trzydzieści cztery grosze. Z czego sześćset piętnaście złotych to robocizna, a reszta, czyli siedemset złotych, to części. Szczerze mówiąc, myślałem, że będzie trochę taniej, ale co poradzić. Serwis poinformował nas jeszcze o jednej rzeczy. I tutaj wam przeczytam, co mamy napisane. Aparat pochodzi spoza oficjalnej dystrybucji i nie jest przeznaczony na rynek europejski. Nie podlega gwarancji. I tutaj się zszokowaliśmy, bo ten aparat kupiliśmy w polskim sklepie internetowym, który sprzedaje bardzo dużo rzeczy fotograficznych, w tym Sony. I nie będę tutaj podawał nazwy, bo to nie chodzi o to, żeby robić nagonkę, ale to było słabe. Tato oczywiście napisał do tego sklepu i odpisali mu, że oczywiście aparat ma gwarancję, tylko nie producenta, a sklepu dwudziestoczteromiesięczną. Jeżeli zależy nam na gwarancji producenckiej, a przecież każdemu na takiej zależy, to żebyśmy odesłali im ten aparat, a oni nam przyślą kolejny aparat, tylko już z oficjalnej dystrybucji. Dziwne to i podejrzane. Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Dobrego dnia.